Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że to wideo się nagrywa. Ja dzisiaj chciałam wspomnieć o metodzie Jane Teresy Anderson. Dla mnie to jest kobieta, która taką metodę bardzo, bardzo psychoanalityczną opracowała, jak wejść w sen i poznać siebie lepiej poprzez ten sen. I w tym kursie jest kilka modułów, może 8, 9 i jest bardzo dużo wiedzy, dużo metod i dużo takich konstrukcji właśnie, za pomocą których ona daje więcej możliwości, żeby wejść w ten sen. I dzisiaj podam jedną metodę i powołuję się na nią i też jeżeli będziecie kiedykolwiek tłumaczyć sny, czy robić jakieś wykłady, czy mówić o tym, to też proszę się na nią, na tą kobietę powołać. To jest jej metoda, ona się nazywa Jane Teresa Anderson. I teraz na przykład <clears throat> bardzo często pojawiają się w snach nam osoby, różne osoby, koledzy, koleżanki, znajomi, nieznajomi. I oczywiście sen jest wielowymiarowy, ale ja będę mówiła tylko i wyłącznie o tym tłumaczeniu, jakie ma Jane Teresa Anderson, czyli będziemy wchodzili jak gdyby w taką psychologiczną analizę. Przepraszam. Chodzi o to, że ona uważa, tak jak Carl Jung, że wszystko, co śnimy, jest w nas samych. I teraz na przykład wyobraźcie sobie, że śnicie obraz jakiegoś kolegi albo mężczyzny. No wyobraźcie sobie twarz tej osoby i no, weźcie sobie kawałek papieru, długopis i napiszcie trzy cechy charakteru, z jakimi się kojarzy ta osoba. Trzy cechy charakteru, jaką ma osobowość. Przynajmniej trzy cechy charakteru, tak? To ja Wam podam przykład z kursu. No załóżmy, że śni mi się Peter, tak? I teraz z czym on mi się kojarzy? Więc ten człowiek, no na przykład mi się kojarzy <clears throat> z takimi cechami charakteru, że lubi podejmować ryzyko. Jest bardzo takim kochającym człowiekiem, ma dużo w sobie miłości. To jest druga cecha. I trzecia cecha jest taki encouraging, czyli potrafi jakby zachęcić do działania. Jest taki optymistyczny. Czyli wypisałam trzy cechy charakteru tego człowieka, z czym mnie się skojarzył. Pierwsze skojarzenia. Także jeżeli wy macie jakąś osobę ze snu, to też wypiszcie sobie trzy skojarzenia z jej charakterem.
Teraz jak ja już wypisałam te cechy charakteru, to teraz ja wypisuję przeciwieństwa po drugiej stronie. Czyli mam, że lubię podejmować ryzyko, to teraz przeciwieństwem tego jest ostrożność. Że jest ostrożny. Druga cecha, kochający. Przeciwieństwem jest niekochający, czyli taki zimny, niewyrażający uczuć. I trzecia cecha, czyli taki optymistyczny, zachęcający do działania. Przeciwieństwo tej cechy to jest zniechęcający. I teraz co może reprezentować Piotr w moim śnie? Może reprezentować na przykład konflikt wewnętrzny. Ile ja chcę podjąć w życiu ryzyka? Czy chcę podjąć ryzyko? Czy chcę zachować ostrożność? I jaki problem wy macie w życiu? Czy na przykład, czy macie problem z podejmowaniem ryzyka? Czy macie problem ze zbytnią ostrożnością? <clears throat> No i tutaj to już jest głębszy temat do psychoanalizy, bo tu już wy znacie swoje życie, znacie swoje w realu układy w życiu i już wtedy moglibyśmy się spotkać i przeanalizować to, tak? O co tam chodziło, co się pojawiło w tym śnie, a co jest w życiu realnym. Druga cecha. Wyszła miłość i przeciwieństwo tego uczucia, czyli brak tej miłości. I na przykład, co ten Peter pokazuje mi w moim śnie? Na ile ja wyrażam swoją miłość? Na ile ja chcę wyrazić swoje uczucia? Na ile ja chcę wyrazić, jak ja czuję miłość? I czy w ogóle czuję miłość? Może nie czuję miłości, może nic nie czuję, tak? A co wy chcielibyście wyrazić, jeżeli mielibyście takie skojarzenia, na ile wy wyrażacie miłość i na ile ją czujecie i czy chcecie ją czuć, czy nie chcecie jej wyrażać, czy chcecie ją wyrażać. To jest problem. To, że tu było bardzo duże rozwiązanie w tym śnie dla mnie, bo akurat ja jestem, dla mnie to była taka wskazówka wewnętrznego konfliktu. <clears throat> Ten wewnętrzny konflikt, czy właśnie chcę żyć tą miłością, czy nie, czy to zostawić. I te wewnętrzne konflikty bardzo mnie interesują, dlatego że my zazwyczaj nie jesteśmy nich świadomi, a na poziomie świadomym nie wiemy, jakie to są konflikty wewnętrzne. One są bardzo interesujące, bo nasz podświadomy umysł, nieświadomy umysł może zupełnie co innego czuć, niż my sobie nawet nie zdajemy z tego sprawy. Trzecią cechę, jaką wypisałam, z kim mi się kojarzy Peter, więc Peter mi się skojarzy z takim człowiekiem naprawdę encouraging, takim, który potrafi zachęcić do działania. <clears throat> Przeciwieństwo zniechęcający. I teraz jaki ja mogę mieć konflikt wewnętrzny? Czy ja chcę działać, czy nie chcę działać? Czy lubię ludzi, którzy zachęcają mnie do działania, czy lubię ludzi, którzy mnie nie zachęcają, czyli zniechęcają? Bo są osoby, które mnie zachęcają do tego, żebym coś zrobiła, i są takie osoby, które mnie zniechęcają. I to właśnie jest tutaj ten sen pokazał, na ile ja się przejmuję osobami, które mnie zniechęcają do działania, na ile ja ich zapraszam do swojego życia, czy warto takich ludzi zapraszać do <laughs> swojego życia, raczej nie, odseparować się, dopowiedzieć do widzenia, dziękuję. Ci, którzy nas zniechęcają, to no niech sobie po prostu robią swoje, a my nie będziemy mieli nic z nimi wspólnego po prostu, bo my, jeżeli chcemy działać, tak, bo może ktoś was zniechęcić do działania, ale na przykład w mojej sytuacji było coś takiego, że ja takich ludzi, no po prostu z takimi problemami, którzy nie zachęcają do właśnie działania i robienia czegoś, no nie jestem w stanie po prostu tutaj w tej sytuacji, w jakiej ja jestem, przyjąć w życiu, tak? Ja raczej otaczam się ludźmi pozytywnymi, którzy mnie raczej uskrzydlają, dodają skrzydeł. Także w tym śnie tu mi sen jasno pokazuje, tak, że jaka jest moja relacja wobec takich ludzi, jaka jest moja relacja wobec ludzi, którzy mnie dodają mi otuchy, stawiają mnie na nogi, czy tam po prostu pokrzepiają mnie i do takich pozytywnych ludzi, czy jaka jest relacja wobec negatywnych ludzi, czyli taki sen, taka jedna twarz, taki jeden człowiek, jeden kolega, który się przyśni, może tak głęboko ten sen można tak zanalizować. I zazwyczaj jest tak, że z jednym tematem jesteśmy bliżej i na pewno z jakimś jednym tematem jest nam po drodze, że ten temat ma coś do przerobienia, że jest jakiś w nas właśnie jakieś pytanie, czy jakieś issue, czy jakieś właśnie znaczenie dla nas w tym, w tym człowieku, który nam się śni. Nawet czasami wystarczy zobaczyć samą twarz i napisać, z kim się ta osoba kojarzy. No i tutaj to naprawdę polecam ten kurs. Egzamin jest łatwy, bo ja uważam, że jest bardzo łatwy egzamin na koniec, się tylko odpowiada na pytania, to jest taki test. <clears throat> I że jest to głęboka analiza, że osoby, które nie miały, że tak powiem, no, przeszkolenia, to nawet nie wiem, jaką by miały wspaniałą intuicję, to nigdy tak głęboko nie wejdą w te symbole.
Dlatego no, po prostu zachęcam do nauki i do robienia tych kursów. Następnym, teraz już będę mówiła zupełnie, zupełnie będę improwizowała. Powiedzmy, śni mi się następna osoba, śni mi się koleżanka. <clears throat> Koleżanka na przykład z pracy. Ta koleżanka jest bardzo, no, głośna. Jest taka wesoła, głośna i tak dalej. To jest pierwsza cecha, ona mi się z tym kojarzy. Druga cecha mi się kojarzy, że jest zorganizowana. Jest taka naprawdę bardzo poukładana. I trzecia cecha, jaka mi się z nią kojarzy, to jest bardzo uparta w swoich opiniach. Że jest taka opinionated. I to wypisałam sobie te trzy cechy, tak? I teraz piszę przeciwieństwo. Przeciwieństwo takiej osoby, no ona jest taka, że ciągle się śmieje, jest wesoła. To jest przeciwieństwo też, że jest osoba cicha, tak? Zorganizowana przeciwieństwem jest osoba, no chaos, totalny chaos w życiu, tak? I opinionated przeciwieństwem jest, że osoba jest otwarta na innych ludzi, otwarta na inne poglądy i na to, co inni mówią. Czyli <clears throat> co to może reprezentować ta osoba w moim śnie? Mi się ta twarz pokazała tej osoby i ta dziewczyna się przyśniła. Jaki ja mogę po prostu mieć konflikt wewnętrzny? No to akurat czy siedzieć cicho, czy coś powiedzieć, tak? Bo jest jakaś sytuacja, powiedzmy, no gdzieś, no wiadomo, w życiu często są takie sytuacje, że albo się zachowamy tak, że przemilczymy problem, albo coś powiemy. I tutaj akurat, no to genialnie pasuje do tej mojej sytuacji, żeby <clears throat> się zastanowić, czy jednak skomentować to, co się wydarzyło, czy siedzieć cicho, czy nic nie powiedzieć. Zorganizowana i chaotyczna. Czyli mamy dwie przeciwności. I znowu, jak tutaj w życiu. Czy się zorganizować, czy dalej żyć w chaosie, czyli bez jakby planu. Czy mieć jakiś plan i wiedzieć, co robię, czy dalej postępować jakby, no, rosyjska ruletka, tak? I poglądy. Opinionated czy otwarta? Czy otworzyć się na inne poglądy, na innych ludzi, na inne osoby, czy trwać przy swoich poglądach, czy może zmienić poglądy. I tutaj ja mówię, to jest taka moja relacja prywatna, ale każdy w tych snach odnajduje swoje własne, tak? Swoje własne pytania, własne konflikty i jakby co zrobić w tym życiu. Bo to ma wszystko przeniesienie do życia realnego, te sny, tak? <clears throat> I jeszcze podam taki przykład jeszcze jednej z osób z naszej grupy, która miała taki sen. Też śni jej się osoba, śni się kobieta. I ta kobieta pierwszą cechę, jaka się kojarzy, to jest osoba mądra. Druga cecha towarzyska. I trzecia cecha silna duchowo. I teraz mądra. Co jest przeciwieństwem mądrej? Głupota, tak? No to jest ewidentne. I teraz ta osoba, której się to śniło, jakie ona chce podjąć w życiu decyzje? Czy chce jakieś mądre decyzje podjąć? Czy jest coś takiego, że naprawdę w ogóle nie myśli i nie zastanawia się nad tym, co robi, tylko robi same głupie rzeczy? W tym momencie mam na myśli głupie rzeczy, czyli oderwane od uczuć, od głębszych uczuć, tak? Następnie ta osoba, ta śniąca napisała, że jej się kojarzy ta osoba z osobą towarzyską, która się przyśniła, towarzyska. Przeciwieństwem jest izolacja. <clears throat> I tutaj ja akurat znam tę osobę śniącą i wiem, że tam jest też takie issue, czyli jest taki jakby problem, czy wyjść do ludzi i z tym wszystkim, ze swoimi sprawami, przemyśleniami, z wiedzą, z doświadczeniem, czy wyjść do ludzi, czy po prostu się odizolować. Jeżeli ta na przykład osoba się izoluje i też śni się właśnie taka osoba towarzyska, <clears throat> to też jest pytanie, czy się zbytnio nie izoluję? Czy się zbytnio nie izoluję, czy nie warto by było właśnie się otworzyć towarzysko? I to naprawdę to jest pytanie, gdzie ta dusza mówi do ciebie w tym śnie, że no zachęca cię do tego towarzystwa jednak, żeby podjąć to towarzystwo, żeby jeżeli jest osoba w izolacji, to tym bardziej. To jest takie jakby wyrażenie tej jakby zachęty do tego, żeby być towarzyskim. I trzecia cecha, że ta osoba podała silna duchowo, czyli co tutaj może być przeciwieństwem silny duchowo, czyli słabe duchowo, załamany duchowo. Akurat ta osoba, można powiedzieć, jest w pewnym sensie załamana duchowo. Czy to ma sens, tak? Czy nie? Ja rozumiem, ja bardzo współczuję, tak? Ja bardzo współczuję osobom, które po prostu mają złamanego ducha i tak dalej. I jest mi bardzo przykro z tego powodu. <clears throat> Ale to jest taka zachęta, czy masz problem z byciem silnym duchowo? Dlaczego nie?
Bo siła ducha to jest po prostu przejawianie się, bycie sobą i poczucie własnej wartości przede wszystkim. Przede wszystkim poczucie własnej wartości. No także tutaj to takie tylko moje komentarze i jeżeli będziecie chcieli w ten sposób interpretować, to też ja was niczego nie uczę ani nie daję lekcji, także tutaj nie nabywacie kwalifikacji, żeby uczyć w ten <laughs> sposób, jeżeli będziecie komuś tłumaczyć sny. Tylko zachęcam do zrobienia tego kursu i do tego, żeby się jakby pogłębić duchowo. Pogłębić się duchowo i pogłębić swoją wiedzę na temat śnienia i psychiki ludzkiej. Ja już muszę kończyć, bo tutaj już słyszę odgłosy z zewnątrz, że jest bardzo dużo się dzieje i niestety nie będę mogła dużo mówić więcej, bo nie chcę, żeby tutaj mnie ktoś zagłuszał. <laughs> Będę zagłuszona z ogrodu. I na tyle, na ile mogłam wyrazić takie właśnie przykłady, jak interpretować osoby, które się nam śnią. To jest naprawdę ciekawa metoda, bo to daje wgląd w nasze wewnętrzne uczucia, emocje i z czym my się w życiu mierzymy i jak to nam może pomóc, jak to nam może pomóc w realnym życiu. A to jest oczywiście temat wielowymiarowy, można zupełnie innymi metodami interpretować, ale dzisiaj tylko tą jedną metodą i zachęcam naprawdę jeszcze raz <laughs> do kursu, żeby ubogacić się, po prostu się ubogacić tą wiedzą i oczywiście cytować naszą kochaną Jane Teresa Anderson, tak? Jak z Matrixa. <laughs> Po prostu. Ale ona wyszła z Matrixa, także już nie jest w Matrixie. Także jest super. Dziękuję bardzo wszystkim i pozdrawiam serdecznie i życzę wszystkiego najlepszego. I do następnego razu.